Drogi, może mieszkania dla ludzi, coś socjalnych takich. No.
Nie wiem, no mi się wydaje, że tutaj chyba ten rynek, no nie? Przydałoby się trochę zmienić. A w co jeszcze? W drogi? Chodniki? To na pewno.
Mi się wydaje, żeby ludziom stworzyli pracę dobrą.
Jakieś miejsca pracy, tak?
Tak, bo to jest bardziej potrzebne ludziom miejsca pracy niż jakaś tam inna kultura. Bo jak będzie kultura, jakieś tam budynki będą tworzyć czy coś, to co, ludzie dzieci nakarmią?
W co on zainwestował? Nie wiem, w budowlankę.
No przede wszystkim w czystość ulic, proszę panią, i w trotuary, żeby nareszcie można było chodzić na wysokim obcasie, żeby sobie człowiek nóg nie wykręcał. A poza tym uważam, że no ogólnie estetyka miasta przede wszystkim, bo to przyciąga, prawda, tutaj do nas y, przyjezdnych.
W sumie ścieżki rowerowe. Tego no, nie brakuje po chodnikach jeżdżą.
Drogi, basen jest jeden, ale to za mało.
A na drogi przede wszystkim, bo jak się jedzie, ciągle się tam gdzieś w dziury wpada i na sport. Żeby jakieś trasy rowerowe, więcej było tych tras rowerowych.
O, widzimy, widzimy tutaj rynek po prostu. Trzeba ładnie uporządkować, coś tutaj fajnego postawić. Przede wszystkim tutaj, to jest wizytówka miasta.